Witam wszystkich w szóstym chyba odcinku z oceniania serwerów. Kolejna osoba się zgłosiła, tutaj screen z Discorda, aby ocenić serwer o nazwie Just Play. 400 mega się nam pobiera. Pierwszy raz jestem na serwerze. Serwer się tak dokładnie nazywa Polski RPG, Voice Chat Free Premium Biznesy. Premier razy 2, zima eventy. Dobra, zaraz to sobie posprawdzamy. No co? <laughs> Na temat Discorda w ogóle, czy coś mogę wam powiedzieć? Tak naprawdę nie. Przeglądałem Discord, nic tam takiego ciekawego nie było i nie rzucało mnie w oko. Jedynie dość dużo kanałów, co niby spoko, ale kanały frakcyjne, wydaje mi się, że niektóre można byłoby pousuwać i tak dalej, i tak dalej, ale no cóż, ich Discord to ich kanały. No i też wiadomości z adminem były śmieszne, bo tutaj mnie chyba przekupić chciał na reklamę dobrą. Proponował jakieś punkty premium, ale odmówiłem grzecznie i tak jak mówiłem, ja tylko oceniam serwery, raczej nie gram na serwerach, a jak gram na serwerach już jakiś w MTA RPG albo tam inny tryb, to raczej tamta administracja nie chce mnie na jakiegoś Jupitera, bo jestem małym gównem, więc po co im taki mały gówniak? No cóż, poczekamy, aż się wszystko pobierze, no i Kuba, dzięki za suba, właśnie pobieram serwer i tutaj tylko szybka wstawka, jak ktoś zasubskrybował, no to <laughs> podziękuję mu od razu, jak jest. Dobra, widzimy się, jak już się pobierze.
Co?
Jestem już. W ogóle mają zbugowany chyba jakiś voice chat, bo słychać, jak się pobiera. Już kilka razy słyszałem, ktoś gada, więc to ten voice chat do końca nie działa poprawnie chyba. A tutaj grafika w ogóle ładna. O ja pierdolę, jakie głośno. Dobra, procent jeden może być. Nie podobają mi się te mrygające tutaj rzeczy. Nie lubię takich mrygających rzeczy. Rejestracja. Wprowadź swój nick. Raz, dwa, trzy, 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 raz, dwa, trzy. Pomyślnie zarejestrowałem się. A niech mi pamięta, raczej tak już nigdy tutaj nie będę. Spawn San Fierro. O, fajnie, że widać w czasie rzeczywistym. Przechowywania pojazdów. To jest jakaś znajdźka. Urząd miasta, nie posiadasz mieszkania, nie posiadasz organizacji. No, pójdziemy na spawn chyba zwykły, tak? Nie mogę iść na żadne prawo jazdy. No dobra, pójdźmy na zwykły spawn. Ubiór Mikołaja. No dobrze, przebierzmy się, jak możemy dostać za darmo, to dlaczego by nie? Wziąłbym troszeczkę jeszcze ściszył sobie MTA. To jednak wywalę, żeby mnie tutaj muzyki nie było. Dobra. Przedsiębiorca, zbieram donaty, przewoźnik po serwerze, tam jest jakaś znajdźka. Mam dla ciebie zadanie na dziś. Podejdę, to co? Przekaż dla... Nie, czekaj, mogę to odebrać? Odbierz nagrodę. Nie ukończyłeś zadania.
Ilość wpłatek? Nie mam nic, żeby ci wpłacić. Jaka jest praca? Za ile kupię najtańsze? Gdzie zrobić prawo jazdy? Co tu się dzieje? To mi się podoba. To jest bardzo ładne. Nie wiem, czy to jest jakieś paczki, czy nie. Ja nie widziałem, więc to jest bardzo ładne, takie latanie. Ja wiem, gdzie to jest, bo znam mapę, więc jakby znam tą lokalizację, ale osoby, które nie znają mapy, mogłyby mieć z tym problem. Więc to jest spoko by było, gdyby na przykład pod koniec byłoby też pokazane na przykład na mapie pod F11, jeszcze zoom czy coś takiego na to, to by było całkiem spoko. Dobrze, na przykład jak wygląda praca na początek najtańsza, czy tam cokolwiek, magazyn, tak? W jest to koło szpitala. Dobra, będziemy wiedzieć, gdzie mamy się udać chociaż. Jest to całkiem spoko. Zarobki są tutaj wysokie z tego co wiem chyba. Otrzymujesz 25 tysięcy oraz 3 RP za znalezienie znajdziek 1 na 4. No dobrze. Będziemy sobie biegnąć spiec chyba? Dobra, idziemy po prostu na prawo jazdy. No i co? No i patrzymy sobie, tutaj ktoś trąbi, tutaj po prostu biegnę tędy, bo tu jest znajdźka. Spoko ta przechowalnia pojazdów, znaczki. Nawet ładnie wygląda póki co ten serwer, taki no raczej pseudolowiec uważam. Po prostu serwery z wysokimi zarobkami uważam za pseudole S i tyle. Takie jest moje zdanie. Neony jakieś, spoko. Mamy 75 tysięcy w 3 minuty na serwerze, no to jest coś pięknego. Dobrze, F1, panel pomocy, informacje, witaj na serwerze, administracja czy czytanie gry. No to takie bezsensowne te informacje, ale są. Discord, <clears throat> kliknij w link, aby skopiować. Skopiowano Discorda, skopiowano, zajebiście. Krótki regulamin, tylko żeby przeczytać goldy, tańszy mechanik, skiny dostępne, mnożnik, kupno pojazdów, ok, dobra, F2. Statystyki. Dobra, pojazdy, ustawienia, licznik FPS, odgrywanie RP. Ciekawe, jak to, na jakiej zasadzie to działa, czy to coś pokazuje nam na przykład, że nie odgrywam RP albo odgrywam. Wyłączenia ogłoszenia gold, schowaj interfejs. 4RP woda, żywe kolory, te żywe kolory są bezużyteczne, bloom, ten bloom też jakoś nie widać, karoserię sobie włączmy. A sklep, status gold, status, kolorowy nick, limonkowy, 100 punktów, Jezus. Kolorniku i kolorniku, to już takie trochę pod kaskę mi się wydaje, jakiś kolorniku, a ile kosztuje? Jeżeli chcesz zakupić premium, wpisz do zarządu, wprowadź kod, zakup, aha, to takie... Myślałem, że będzie zautomatyzowany system sklepu kupowania premium, F5, F6, F8 będzie to. Raczej już nic nie ma, tylko F1 i F2. Oj, sorki, odbiło mi się. <clears throat> Dobra, co mamy na tabie? UID, gdzie ja jestem? Czy ja widzę siebie? Czy ja się nie widzę? A, jestem 1, 2, 3, mam ID 330, więc z 330 osób się tutaj już udało na serwer. Mam 6 reputacji, służby, organizacja, ping. Bardzo prosty tab, lubię takie taby, po prostu zwykły, prosty, przejrzysty tab, a nie jakieś takie za dużo próbują włożyć rzeczy. Dobra, te 3 sekundy wam wytnę i widzimy się pod szkołą. Jesteśmy już niedaleko szkoły, tutaj jest giełda pojazdów w ogóle, ale chciałem zobaczyć, jak działa bankomat. Wpłać, wypłać, zamknij. Zwykły taki bankomacik, mi się to podoba, lubię taką prostotę, to jest to. Tutaj jest jakiś P, zajęty przez Bartek, zajęty przez Bartek. Co to znaczy, że zajęty przez Bartek? Pojazd nie należy do ciebie, ale jest to skuter publiczny, to jak to jest zajęta przez Bartka? Dlaczego nie mogę tym jeździć, wytyfy? Tutaj jest terminal, takie wklejone coś, nie wiem po co to jest i z złą mapą w ogóle, bo jest to końcówka San Fierro, więc nie wiem po co tutaj ktoś to wkleił, no ale dobra jest. Egzamin na prawo jazdy, kategoria B jest darmowa, jeździmy, nie wiem co to jest, opony jak od Sultana, przód, nie wiem co to jest. Wybierz, naciśnij spację, uruchom i odpal. Spoko jest to ten shift, ja lubię, znaczy w sensie spoko. Ja po prostu lubię shifty, ale bardzo wolne auto, w których się trzeba klikać potwierdzenia spacją, nie? Nie lubię tylko takiego samego puszczania. No i zwykły, prosty, mogli troszeczkę go zmniejszyć, ale w sumie większy to spoko, bo ludzie z jakimiś problemami oczu będą mieć łatwiej będą mogli to przeczytać. Więc to jest spoko. No i takie zwykłe, proste, mi się to podoba. Trochę mało widoczny, ups, rozwaliłem auto, mam nadzieję, że i tak zdam i tak. Trochę mało widoczny jest licznik, szczególnie w białą pogodę. Mogliby dać jakieś tło, na przykład jakiś po prostu kawałek takiego szarego tła, jak macie tutaj, nie? Taką wiesz, szarą grafikę, jak tutaj macie pod shiftem, to by mogli dać pod jakby pod licznik, ułatwiłoby to trochę roboty, no bo na przykład nie widzę, ile jadę, o teraz widzę, bo jest ciemny, ale jak już dam tutaj jaśniej, to już tak za bardzo tego nie widać. Znaczy nie wiem, jak wy będziecie widzieć to też na YouTubie, bo po edycji film będzie trochę ciemniejszy, ja mam bardzo rozjaśniony ekran, więc to nie jest łatwo widoczne u mnie. O Jezus, bardzo, o takie RP widać, to jest chyba spoko. Choć znikają mu opony trochę, jak podjeżdżam bliżej, ale takie RP widać nad głową, jak chyba ktoś chce odgrywać RP, więc to jest spoko jakby. No bardzo wolno jadę. Licznik taki zwykły, prosty. Lepszy taki zwykły, prosty zrobić samemu, aniżeli brać coś z neta, jakieś byle gówno pierwsze lepsze. No nawet ładnie ten serwer wygląda. Taki bardzo przyjemny, bardzo taki podobny do Excela, tylko jakby z inną oprawą, ale tak w sensie podobne względem zrobienia jakby go, w sensie, że dalej są nie wiem, czemu są zajęte skutery, nie można nim jeździć, nie wiem, to mi się nie podoba. Tu jest jakiś graffiti. Jak wygląda domek w ogóle? Otwórz, wejdź, otwórz, wejdź, opłać, zamknij, zwolnij dom, ID, jednej, no o Jezus, jakie drogi. Dobra, wejdź do domu, mogę wejść? Nie mogę wejść, bo jest zamknięty chyba, tak? Wejść? Nie mogę wejść, no dobra. Zapraszamy do kupna Gold, więcej informacji pod klawiszem F2 sklep, całkiem spoko informacje na czacie, takie przyjemne do przeczytania. <clears throat> No raczej serwer i tak nie będzie miał oceny jakieś 4 czy coś, bo 4 gwiazdki plus to oceniam takie totalnie autorskie takie serwery typu, nie wiem, insidemta albo projectrpg czy coś takiego. A to jest po prostu ładnie przerobiona pewnie jakaś paczka, ale no nie wiem, mogę się mylić, może wszystko pisali od zera, tylko po prostu lubią mieć autorskie te mechanika, można kupić sobie i naprawiać auta, jakby to jest spoko chyba, w sensie nie wiem, jak działa, ale no chyba tak. Salon, jakiś wymodelowany salon i tam coś jest jeszcze napisane. A ten One Cars, nawet ładny wymodelowany salon, nie wiem, czy z neta, czy sami modelowali. W sensie trochę wyróżnia się na tle innego, ale całkiem jakby przyjemnie, widać wszystko ładnie, jakby w HD, że tak powiem. Na drzwiach też jest 24/7, nawet spoko. A obraca się to, ładny efekt obracania się pojazdu, aby podejdź, przebieg 1.4, b, elegant, zapłać, zapłać kartą. No mogliby dać po prostu jeszcze wyjść, chyba że mogę po prostu odejść. Dobra, mogę odejść, ale i tak mogliby dać po prostu wyjść. I salon też można kupić jako biznes. Ciekawe, jak działa salon, w sensie skąd są kaska. To jest Comet, tak? Comet. Oj. Okej, to było dziwne, nie wiem, czy to ktoś jest na podmiance bez tych tekstur, czy jak się nazywa, zapomniałem, bez kolizji, o czy jak, ale to było dziwne. No dobra, zwykły taki salon. Pobiegnijmy na pracę, no mam nadzieję, że to będzie jakaś trochę inna praca, w sumie to będzie zwykły magazyn, więc to będzie pewnie magazyn na zasadzie po prostu biegnij z jednego punktu do drugiego, no ale no zobaczymy. No, serwer, ładna oprawa graficzna, <clears throat> wszystko ładnie ze sobą jakby współgra względem kolorystyki i tak dalej, i tak dalej. No, przyjemniejsze niż poprzednie serwery niektóre, które były no totalnie porozwalane. Zamknij kasyno, wejść na własną odpowiedzialność. Dobra, mam 75 tysięcy. Zobaczmy, czy coś się udało z tego ugrać. Czy jest tylko jednoręki bandyta, czy są jeszcze jakieś inne. Maszyna losująca. Rozpocznij losowania, stawka. Oj, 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 jaka droga. Nie mogę tego. Nawet na jednej, bo nie mam tyle kasy. Myślałem, że za mniejsze liczby się da dać. Ruletka 2. O, taka ruletka. I to jest trochę już tutaj o, niepoprawnie. No ale dobra. Wpiszmy 10 tysięcy i dajmy na przykład na czerwone.
Max 1, 2, nic nie działa tutaj. Mogę tylko wpisywać, ale nie da się na nic postawić. Więc to chyba nie do końca działa. O, zgubiłem myszkę na tych monitorach zbugowanych. No dobra, ale jest ruletka i jest to. Czy może do ciebie podejść i sobie coś kupić? Nie, tylko sobie tak stoisz bezpotrzebny tutaj. No dobra, no zwykłe kasyno, spoko, na niektórych nie ma, kasyno są nawet spoko, jeśli ktoś się lubi pobawić siankiem. Biegniemy dalej, raz, cały czas rozmawiam do was, biegnąc na magazyn prawdopodobnie i opowiadając o serwerze, żeby tutaj nie było, żeby też nie tracić czasu, choć w sumie i tak, kurwa, bardzo długo wychodzi. Wracając do, tutaj jest jakiś W, więc to też jest praca, może jakoś maszynisty. No mi się osobiście serwer nie podoba, bo nie lubię zwykłych takich zarobków typu po prostu kup sobie auto w 10 minut i co jeździ, nie? Bo to całkiem, po prostu cała logika jakby mi umiera jakby w serwera. Poziom 1. Mogę jechać? No mogę, nie, mogę odpalić silnik. A i teraz jadę, dobra. Dobra, zobaczmy, jak działa tego. No, praca, znaczy w sensie ten serwer, no mówię, bardzo przypomina mi Excela. Ładna oprawa graficzna, tylko po prostu inna kolorystyka. Zatrzymaj się, aby zaliczyć punkt. O kurde. No to jest spoko. W sensie nie pracowałem na przykład na tramwaju w Excelach, ale jest to spoko tutaj, że to nie jest taka praca AFK, tylko po prostu jednak musisz się zatrzymać tam. I o, widzicie? I teraz dostałem. Bardzo dużo kasy dostałem, ale spoko jest to, że muszę się zatrzymać, bo inaczej punktu mi nie dostaję, więc nie będę mógł na tym awczyć, więc to jest jakby ok. Wysiadłbym tutaj po tym punkcie. Kurde, no nie da się jechać za szybko. Trzeba bardzo wolno jeździć. No, irytująca trochę praca dla mnie, ale całkiem przyjemna, że jakaś nowość niż zwykłe magazyny. Dobra, mogę wyjść? Nie, nie mogę wyjść. Mam KS. O nie, mogę, dobra. Chciałem się zatrzymać jeszcze bardziej. O, i teleportuje mnie na rozpoczęcie pracy. To jest spoko, bo nie można używać tramwaj, czy jak się to tam nazywało, jakby do swojego własnego transportowania samego siebie. No po prostu wiesz, jeżdżenia po mapie i sobie wysiadania, tylko teleportuje nas tam, gdzie zaczęliśmy, więc to jest spoko, aby ludzie po prostu nie brali tego i sobie gdzieś nie jeździli. W sensie i tak macie jakby wyznaczoną trasę, no ale wiecie, o co chodzi. Tu jest chyba magazyn, albo magazyno podobno coś, więc zobaczmy to. No mówię, na razie serwer mi się całkiem podoba. W sensie i tak nie będę grał, bo nie lubię dużych zarobków, ale jakby to był taki serwer na niższych zarobkach, to całkiem byłby przyjemny. Dobrze, tutaj rozpoczynam pracę. Mogę poziom 3? Nie mogę, bo muszę 150 skrzyń, tu muszę 50 i tutaj pierwszy. Rozpoczynasz pracę w magazynie. Tu podchodzę.
I co? Co jest? Zakończ pracę, zamknij. Tu mam podejść? Co mam robić? Nie mogę, mogę skakać, nie mogę sprintować. Nie wiem, coś się zbugowało? Zakończ pracę. Dobra, widzisz, teraz to zniknęło. Poziom pierwszy. I tutaj się coś pojawia, ale co ja mam robić? O, teraz dostałem skrzynkę. No dobra, bierz skrzynię, odnieś ją w wyznaczone miejsce. Gdzie to jest, to wyznaczone miejsce? Gdzieś tam, dobra, widać. Mogliby blipy trochę robić bardziej widoczne, bo muszę patrzeć na mapę, w którą stronę on jest i tam szukać między półek. Mogliby zrobić wyższy czy coś, byłoby to łatwiej, ułatwienie. I nie podoba mi się też to, że nie można tutaj nawet biegać tym truchtem, trzeba biegać tego. Trzeba chodzić na alcie, więc jest to bardzo powolne i nie wiem, no mnie by to tak denerwowało, bo jest to mało dynamiczne, no ale też praca polega po prostu na idź od punktu, dostań kasę, brakuje jakiegoś klikania, na przykład E, albo no cokolwiek, mógłbym po prostu iść i na przykład teraz kliknąć E, czy cokolwiek. I też przydałyby się moim zdaniem ulepszenia pracy. Na przykład mając już, nie wiem, 50 skrzyń czy coś, to możemy odblokować sobie te lekkie bieganie, czy i tak dalej, i tak dalej, czy no po prostu cokolwiek, bo po prostu jest średniawka taka duża. No taki, no mówię, no zwykły serwer polegający na po prostu wejdź na serwer, zrób połezdy, idź popracować przez godzinę, kup auto i sobie jeździ. Ja osobiście takich serwerów nie lubię, ja wolę mieć jakiś taki sens, że tak powiem, życia. O, tu jest jakaś czapeczka, to sobie podniesiemy. Jest spoko zrobiony graficznie i spoko na przykład jest to, że na przykład tutaj czapki są Mikołaja do podniesienia, a nie jakieś zwykłe rzeczy z GTA, więc jakby to jest spoko. Ładne są oprawy. Nie mogę kliknąć F1 teraz, ani nic, nie wiem, muszę zakończyć pracę, czy co? Chyba tak, czekaj. Więc to jest spoko, że nie ten, znaczy to jest jakby, to nie jest spoko, że nie zakończa mi pracy, gdy opuszczę jakby lokum, mogliby zakończyć. O, i teraz mogę kliknąć już F1 albo F2, nawet dwa naraz, co w sumie mogliby wyłączyć możliwość, no ale spoko. No ale jak widzicie, ładna oprawa graficzna, wszystko to się ładnie pasuje. Taki szary tylko kwadracik, co jest tutaj, dodałbym po prostu do licznika, bo po prostu trochę jest trudno widoczny, szczególnie gdy jest zima na serwerze, no ale jak możemy sobie ją wyłączyć, wchodząc w zaawansowane w graficzne i zapiszemy. Czekaj, zapisałem czy nie? No, widzicie, to śnieg się tego nam wyłączy, więc to jest spoko. Nie na wszystkich serwerach działa, ale na większości.
Więc teraz byłby bardziej widoczny już nam licznik. No ale i tak mogliby dodać taki zwykły szary kwadracik, ale to było po prostu bardziej widoczne. O, tutaj widzę znajdźkę, ale to muszę od drugiej strony biec. A sobie pobiegniemy jak tak, o, jak tak jeszcze ja będę gadał, bo 30 sekund zostało. Więc co, no serwer oceniam również te 3 gwiazdki na równi z serwerem Excel, bo wydaje mi się, że po prostu są dwa podobne serwery, tylko na jednym gra trochę gra więcej osób niż na drugim, bo jest chyba bardziej znany. Jakby, wiecie, to są też oceny po dosłownie 5 minutach grania na serwerze. U, jak tam wejść, kolipka? U, to trzeba jakieś już ciężkie taktyki, chyba motorem czy coś. Serwery dwa mają po prostu, znaczy wszystkie serwery co ocenia mają identyczną, jakby identyczny zamysł, ale te dwa najbardziej jakby przypadły mi do gustu względem graficznym. Po prostu ładna oprawa, wszystkie kolory jakby i chat, i HUD, i tab, i F1, F2, F70, wszystko to się ładnie pasuje po prostu względem oprawą graficzną. Jakieś tam modele są. Po prostu ja nie lubię serwerów, gdzie są i zarobki wysokie, i jakieś podmianki, aczkolwiek tutaj raczej podmianek nie ma, no bo pobierało mi się tylko 200 mega, więc to raczej nie są podmianki, tylko może skiny do postaci, bądź jakieś modele, czy cokolwiek, więc jakby to nawet mi się bardziej podoba, bardziej na temat jakby nad Excelem. Tu sobie jakiś ziomek jeździ. No nie wiem, no zwykły taki prosty serwer, jeśli ktoś lubi, to może sobie przetestować, jak nie, no to nie. Co ja mam tutaj mówić dużo? No nie wiem, no tyle tak naprawdę, nie będę się tutaj dużo wypowiadał, nie?